Ta walka nie zakończy się co najmniej tak długo, jak prezydentem będzie prezydent Nawrocki. Człowiek zbudowany z nacjonalistycznych obsesji, kontynuator najgorszych tradycji Romana Dmowskiego. I to nie wersji intelektualnej, lecz stadionowej. Tej stadionowej endecji trzeba się przeciwstawić. Będę z Nawrockim walczył, gdy będzie chciał atakować naszą konstytucję lub zarzucać Sejm populistycznymi ustawami służącymi skłóceniu społeczeństwa. Jako marszałek Sejmu wolałbym mieć partnera bardziej koncyliacyjnego jako prezydenta. Wyciągnąłbym do niego dłoń, jeśli zobaczyłbym jakąkolwiek możliwość współpracy. Ale Nawrocki rozumie tylko język siły. Trudno. Będzie weto za weto, będzie wet za wet.
Co sądzisz o słowach Czarzastego? Jak on śmie tak mówić o prezydencie?
Niech żyje Polska! Precz z komuną!